Jak bumerang do opinii publicznej powraca temat likwidacji Straży Miejskiej w Grudziądzu. Tym razem inicjatorzy mieli ułatwione zadanie, ponieważ do złożenia projektu uchwały potrzebowali zaledwie stu pięćdziesięciu podpisów. Rok temu złożony protest nie przeszedł weryfikacji i przez władze miasta został odrzucony.
Po zebraniu ponad pięciu tysięcy sześciuset podpisów, złożeniu wniosku do Urzędu Miasta, Miasta i rozpatrzeniu go, pan prezydent Malinowski wyraził się tak. Ta inicjatywa była żałosna.
Głównym uzasadnieniem ponownie złożonego projektu uchwały jest wymiar ekonomiczny.
Koszt utrzymania to są trzy miliony sto tysięcy złotych. trzy miliony sto tysięcy zaplanowane w tym roku. Gdy chodzi o wpływy planowane z tytułu grzywien, kar, to jest wzrost do dwa tysiące trzynastego roku o pięćdziesiąt pięć procent.
W przedstawionych dokumentach nie brakuje również zarzutów o zbiurokratyzowanie, co w nieco prostszym znaczeniu przyrównuje się do porównania strażnika miejskiego do zwykłego urzędnika.
Straż Miejska działa w strukturze organizacyjnej w formie dwóch wydziałów. Na czele tych wydziałów stoją naczelnicy. Jest kilka, jeśli nie kilkanaście referatów, stanowisk samodzielnych, na których stoją kierownicy. Jest to ogromna rzesza urzędników, nie strażników.
Organizatorzy projektu przedstawili również pomysły związane z potencjalną oszczędnością środków finansowych po rozwiązaniu Straży Miejskiej.
Na dofinansowanie Szpitala Miejskiego w Grudziądzu, który jest w bardzo trudnej sytuacji, na dofinansowanie barier architektonicznych dla osób niepełnosprawnych, bo w tym roku, z tego co wiem, w budżecie przeznaczono czterdzieści tysięcy zaledwie, zaledwie.
Pozostałą część środków inicjatorzy akcji proponują przeznaczyć na dodatkowe patrole policji. W ostatnim czasie w kierunku municypalnych skierowany został jeszcze jeden zarzut. Internauci w Grudziądzu podważyli prawidłowość i dobrą lokalizację ustawianych na terenie naszego miasta fotoradarów. Temat był o tyle głośny, bo to przecież owe fotoradary są jednym z głównych źródeł dochodów Straży Miejskiej.
Wpływy do, do, z mandatów to w ponad osiemdziesięciu procentach, nawet bym rzekł, że bliżej dziewięćdziesięciu procent, to są wpływy z samych mandatów drogowych. Gdzie tu jest bezpieczeństwo, gdzie tutaj jest interwencja w różnych ciężkich sytuacjach.
Oczywiście za pozytywnym lub negatywnym podjęciem uchwały stać będzie głosowanie radnych. Inicjatorzy akcji, choć przeprowadzili ją ponownie, nadal niespecjalnie wierzą w jej przegłosowanie.
Uważam, żeby nie trudno to przegłosować, bo o tym nie będą decydować radni, aby nie decydował prezydent, który po prostu powie radnym, jak mają głosować.
Podczas zbierania podpisów nie zabrakło jednak tych mieszkańców naszego miasta, którzy likwidacji Straży Miejskiej są przeciwni.
Były osoby, które no gdzieś się spieszyły, które mówiły, że straż jest potrzebna, czego wy chcecie, likwidujecie miejsca pracy i tak dalej. Także oczywiście, ale gro osób podpisywało.
W przypadku powodzenia złożonego wczoraj projektu uchwały i ostatecznej likwidacji Straży Miejskiej Grudziądz nie byłby pierwszym przypadkiem takiego posunięcia. W Polsce kilka miast na taki ruch już się zdecydowało.
W wielu miastach w Stalowej Woli, piszemy w uzasadnieniu, gdzie się wypowiada prezydent, nie dość, że zaoszczędzili milion dwa, ale to sytuacja bezpieczeństwa się nie pogorszyła, a się polepszyła. Czyli coś w tym jest.
Do tematu likwidacji Straży Miejskiej powrócimy już w przyszłym tygodniu.